Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym filmie na kanale, gdzie mam ponownie przyjemność zaprezentowania Państwu monetę w slabie N G C Święty Maksymilian Kolbe. Moneta wyemitowana przez Narodowy Bank Polski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Została wykonana ze srebra próby dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć na krążku o średnicy czterdziestu milimetrów i masie trzydzieści jeden przecinek jeden gramów. A więc również mamy tutaj do czynienia z jedną uncją czystego srebra. Na dzień dzisiejszy ogradowano łącznie osiemdziesiąt siedem monet, z czego notę P F sześćdziesiąt dziewięć otrzymały sześćdziesiąt dwie sztuki. W spisie N G C na dzień dzisiejszy widnieje sześć sztuk w nocie P F siedemdziesiąt Ultra Cameo. Moneta z niższym nakładem niż poprzednie, bo tylko piętnaście tysięcy sztuk. Bardzo ładnie prezentuje się w starszym slabie N G C i pięknie prezentuje się w głównej kolekcji.